Cześć! Poznaj DinoPower X32, profesjonalny agregat malarski airless, stworzony z myślą o wykonawcach, którzy potrzebują mocy, mobilności w jednym urządzeniu. To kompaktowa alternatywa dla Graco 695 z taką samą wydajnością, ale w znacznie poręczniejszej formie. Model X32 to urządzenie do zadań specjalnych, malowania dużych powierzchni zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz, obsługi różnych farb lateksowych, olejnych, akrylowych, intensywnej codziennej pracy na budowie i przy wykończeniach. Maksymalny przepływ 3,2 litra na minutę oraz maksymalne ciśnienie 227 bar to liczby, które mówią same za siebie. X32 to maszyna średniej wielkości, ale zbudowana jak czołg. Stal chromowana, odporny na uszkodzenia korpus, idealna do trudnych warunków placu budowy. Nie zawiedzie Cię w terenie. W sercu agregatu X32 pracuje bezszczotkowy silnik o mocy 2600 W, który jest całkiem zamknięty i zabezpieczony przed pyłem, farbą i uszkodzeniami. Brak szczotek równa się brak iskrzenia, co daje dłuższą żywotność. Idealny również dla farb wodnych, jak i olejowych. Pracuje cicho, równo, bez spadków mocy. Dzięki elektronicznemu systemowi sterowania PLC i czytelnemu wyświetlaczowi zyskujesz pełną kontrolę ciśnienia, płynne dopasowanie do rodzaju farby, optymalne ustawienie dla każdego projektu. Cyfrowa precyzja w Twojej dłoni. Zastosowana pompa tłokowa została zaprojektowana z myślą o wieloletniej eksploatacji. Tłoczysko hartowane i precyzyjnie szlifowane. Uszczelniacze wykonane z wysokiej jakości materiałów gwarantujące bardzo duże przebiegi. Nawet 50 tysięcy m2 pracy bez wymiany komponentów. W komplecie X32 otrzymasz pistolet X450, dyszę 517 wraz z osłonką i uszczelką, 100 ml oleju smarnego, przedłużkę pistoletu 50 cm, wąż 15 metrów oraz komplet kluczy serwisowych. Wszystko gotowe do pracy zaraz po wyjęciu z pudełka. Modele X32 objęte są dwuletnią gwarancją na główne podzespoły. To nie tylko narzędzie, to inwestycja w niezawodność i spokój pracy. DinoPower X32 to rozwiązanie dla profesjonalistów, którzy potrzebują dużej mocy i przepustowości, chcą pracować z różnymi typami farb, cenią niezawodność i trwałość. Zamów już dziś i poznaj nowy standard profesjonalnego natrysku. Napisz do nas albo zadzwoń, chętnie doradzimy i pomożemy.